Witajcie. Dziś omówimy temat zmian komunikacyjnych w związku z budową trasy tramwajowej do Dworca Zachodniego. Zapraszam do oglądania. Od drugiego czerwca tramwaje nie będą dojeżdżały w kierunku Alei Krakowskiej. Przerwa w kursowaniu tramwajów potrwa około cztery i pół miesiąca. Tramwaje będą dojeżdżały do przystanków Ochteatr, tu zamontowany zostanie rozjazd nakładkowy umożliwiający składom linii dziewięć zmianę kierunku jazdy. Zawieszone zostanie kursowanie tramwajów linii piętnaście i dwadzieścia pięć, skrócone trasy jeden i dziewięć oraz uruchomione linie zastępcze, tramwajowa siedemdziesiąt pięć oraz autobusowe Z dziewięć i Z czternaście. Jedynka będzie dojeżdżała do Placu Narutowicza, reszta tras bez zmian. W poniedziałek drugiego czerwca dziewiątka będzie kursowała do Placu Narutowicza, wtedy na ulicy Grójeckiej montowany będzie rozjazd nakładkowy do zmiany kierunku jazdy. Tramwaje linii zastępczej siedemdziesiąt pięć przejmą odcinki tras linii dwadzieścia trzy, Bemowo-Wola i dwadzieścia pięć Śródmieście Białołęka i pojadą następującą trasą. Nowe Bemowo Powstańców Śląskich Radiowa Dywizjonu trzysta trzy Obozowa Młynarska Wolska Aleja Solidarności Okopowa Towarowa Aleje Jerozolimskie Aleja Poniatowskiego Aleja Zieleniecka Targowa jedenastego listopada Odrowąża Matki Teresy z Kalkuty Rembielińska Annopol. Zastępcze autobusy linii Z dziewięć będą kursowały między Placem Narutowicza a pętlą Parkuj i Jedź Aleja Krakowska. Część kursów będzie na krótszej trasie z Placu Narutowicza do Hynka, a Z czternaście z Placu Narutowicza do pętli Instalatorów. Zamknięcie odcinka ulicy Bitwy Warszawskiej. W związku z rozszerzeniem obszaru robót przy układzie torowym i przebudowie ciepłociągu zamknięta zostanie ulica Bitwy Warszawskiej tysiąc dziewięćset dwadzieścia pomiędzy Białobrzeską a Grójecką. Ten etap prac wymaga także korekty tras linii autobusowych sto dwadzieścia cztery, sto trzydzieści sześć, sto pięćdziesiąt cztery, sto siedemdziesiąt dwa, sto osiemdziesiąt sześć, sto dziewięćdziesiąt jeden, czterysta czternaście, siedemset trzy, siedemset sześć, siedemset siedem, siedemset jedenaście, siedemset piętnaście, siedemset dwadzieścia jeden, siedemset dwadzieścia osiem i siedemset trzydzieści trzy oraz nocnych N zero jeden i N czterdzieści trzy. Autobusy linii sto trzydzieści sześć pojadą z ulicy Bitwy Warszawskiej Białobrzeską, Dickensa, Pawińskiego, Księcia Trojdena i do swojej trasy na Żwirki i Wigury. Autobusy sto pięćdziesiąt cztery i sto siedemdziesiąt dwa będą jeździły ulicami Dickensa i Białobrzeską.
sto osiemdziesiąt sześć i czterysta czternaście zostaną skierowane na Szczęśliwicką, Dickensa, Pawińskiego i zakończą trasy na Banacha. Z kolei autobusy linii sto dziewięćdziesiąt jeden na odcinku swojej trasy pojadą ulicami i Białobrzeską i Kopińską do Placu Narutowicza. Zmiany tras obejmą także linie nocne N zero jeden będą poruszały się ulicami Dickensa i Szczęśliwicką, a N czterdzieści trzy Kopińską i Białobrzeską. Trasy autobusów linii sto dwadzieścia cztery, siedemset trzy, siedemset sześć, siedemset siedem, siedemset jedenaście, siedemset piętnaście, siedemset dwadzieścia jeden, siedemset dwadzieścia osiem i siedemset trzydzieści trzy będą wydłużone aż do przystanku kolejowego Warszawa-Rakowiec, czyli od standardowej pętli pojadą dalej prosto Aleją Krakowską. To ułatwi przesiadki do pociągów szybkiej kolei miejskiej i kolei mazowieckich linii S dwa, S trzy, S cztery i S czterdzieści oraz R L. To na tyle. Dzięki za uwagę.